Dlaczego toksyk wstrzymuje miłość? Cóż, wstrzymują miłość z kilku powodów. Oto i one. Po pierwsze, to są po prostu zimni, nieczuli i wyrachowani ludzie. Nie masz do czynienia z ciepłą, kochającą i życzliwą osobą. Jakikolwiek rodzaj życzliwości, jaki ci okazali, nie był prawdziwy ani autentyczny. To wszystko było grą z jego, jej strony. Sprzedał ci nieprawdziwą wersję siebie, a ty ją kupiłeś. Po drugie, wstrzymuje miłość, aby cię kontrolować. Nigdy nie daje z siebie 100% i wstrzymuje się od intymności. Nierzadko seks jest wykorzystywany jako karta przetargowa. Albo będziesz usłużny, albo nici z zabaw w łóżku. Musisz sobie zasłużyć, a więc intymność jako narzędzie manipulacji. Nigdy, przenigdy nie otworzy się przed tobą całkowicie, ponieważ nikomu nie ufa, a szczególnie sobie. Zatem, aby naprawdę się otworzyć i być wobec kogoś bardzo czułym, musisz stać się w pewnym sensie bezbronny, a toksyk nie stanie się bezbronny. Psychofag torturuje cię. Chce, żebyś zawsze był spragniony uwagi i uczucia. Specjalnie kreuje deficyt uczuć i miłości, aby był dla ciebie wyzwaniem, abyś ciągle zabiegał o jego względy. Daje mu to poczucie władzy i kontroli. To, na czym najbardziej mu zależy, to na posiadaniu przewagi i kontroli.